Siemano widzowie, tutaj Staś sto dwadzieścia trzy Football. Pokażę wam dzisiaj mój stary album. Yy, widzowie z serii Match Attax, ale z dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego roku. I teraz sobie otworzymy. Na początku skład Realu Madryt, czyli mojej ulubionej drużyny. Tutaj mamy Casemiro, Modrica, Kroosa, Hazarda, Marcelo, Benzema, Isco, Courtois i Dani Carvajal. O i teraz Teraz Bayern Monachium, proszę Państwa, moi widzowie drodzy. Robert Lewandowski, Manuel Neuer, Thomas Müller, Robert Lewandowski i Musiala ma na karcie, jak nie pamiętam, jak się nazywa, Neuer na bazóweczce, Alphonso Davies, Joshua Kimmich, Alphonso Davies znowu i Serge Gnabry. Teraz mój ulubiony piłkarz. Mój ulubiony piłkarz, czyli Cristiano Ronaldo. O Boże, jak ja go kocham, mega kocham, lubię, szanuję, doceniam. Juventus, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Fede, Federico Chiesa, Marcus de Ligt, Ligt, Dejan Kulusevski i Giorgio Chiellini. A ja nie mam więcej kart z Juventusu, mi brakuje jeden, dwa, trzy, cztery. cztery karty mi brakuje, żebym miał cały Juventus, ale to już mm, to, e, ta seria kart się skończyła z tej, z tej wersji. Teraz Liverpool. Logo Liverpoolu, sto klub Van Dijk, Thiago Alcantara, Trent Alexander-Arnold, Mohamed Salah, mój ulubiony piłkarz z Liverpoolu, Andy Robertson, Sadio Mane, Ne, Pro Elite, Curtis Jones i Joel Matip. Teraz Borussia Dortmund. Logo Borussii Dortmund, Erling Haaland, Axel Witsel, Matt, Hum, Matt Hummels, Marco Reus. Oczywiście Haaland to był mój ulubiony piłkarz czasów tej gry w Borussii Dortmund. Ma Mahmoud Dahoud, Giovanni Reyna, Manuel Akanji, Roman Burki. Teraz ten klub, którego nie lubię niestety. F C Barcelona. Philippe Coutinho, Leo Messi, Miralem Pjanic. Messiego lubiłem, tylko Messiego lubiłem z gry z Barcelony w tych czasach. Griezmann Pro Elite, um, Frenkie de Jong, Griezmann Bazówka, Sergio, Sergio Aguero, Sergio Busquets, Sergio Dest. No i teraz mój ulubiony klub, mój ulubiony klub z Z Premier League, czyli oczywiście Manchester United. Marcus Rashford to klub, Alex Telles, Marcus Rashford, Edinson Cavani, Luke Shaw, Mason Greenwood, Aaron Van Bissaka, Fred, który gra w Fenerbahczu teraz, Victor Lindelof. Teraz A S Roma. Logo A S Romy, Me- Henrikh Mkhitaryan, Edin Dzeko i Gian, Gian Cula, Cuna Mancini. Teraz Chelsea, którego nienawidzę mega. N'Golo Kante to mój ulubiony piłkarz. Był w Manchesterze, e, znaczy w Chelsea. C. Mm. Thiago Silva, Kai Havertz, Jorginho, Hakim Ziyech, Ben Chilwell, Cesar Azpilicueta, Eduardo Mendy, Reece James. Te, teraz Leicester, który bardzo lubię, ale wolę City bardziej. Jamie Vardy, Kasper Schmeichel, który już chyba zakończył karierę, Ricardo Pereira, Youri Tie, Tielemans, Kasper Schmeichel znowu, Harvey Barnes, Johnny Evans, Kelechi Ich Kelechi Iheanacho, Carlos Fernandez. Teraz Real Sociedad, który średnio lubię. David Silva, Portu, Alexander Isak, André Bartexta. Czy nie wiem, jak się strzema, ale to już nieważne. Artis Elustondo, A Alek Andre. To już mówiłem, to jest ten piłkarz, właśnie nie chcę mi się czytać, żebym nie marnował czasu. Josep Zaldua, Carlos Fernandez. Teraz Benfica, który najbardziej lubię z Ligi Portugalskiej klub. Odysseas Vlach Vlachodimos, Haris Seferovic, Nicolas Otamendi. No i chyba tyle mam kart Benfiki. O, Atletico Madryt. Tego klubu bardziej nie lubię niż Barcelony. Atletico Madryt. Luis Suarez, którego za czasów gry w Atletico lubiłem.
ale niezbyt, Koke, Jan Oblak, Marcos Llorente, Geoffrey Kondogbia, Kieran Trippier, Jimenez Lodi, Angel Correa. O, Tottenham też lubię. Mój ulubiony piłkarz z Tottenhamu to był Harry Kane, Pierre-Emerick Højbjerg, Eric Dier, Sergio Reguilon, Moussa Si Sissoko, Lucas Moura, Sergio Aurier, Steven Bergwijn, Milan, na, który najbardziej lubię z Serie A. O, ja ich najbardziej lubię, Interu nienawidzę. A C Milan, Zlatan Ibrahimowicz, o ja bardzo go lubię. Lubiłem go za czasów gry w Milanie. Frank Kessie, Ales, Alessio Romagnoli, Andre Ante Rebic, Davide Calabria. Teraz tylko R B Leipzig, Angelino i Christopher Nkunku. Ajax, który lubię najbardziej w lidze holenderskiej. Tu logo Ajaxu, Tadic, Antony, Nico Tagliafico, Sebastian Haller, Maarten Stekelenburg. Teraz Sporting Lizbona, których, których średnio lubię. Joan Palhinha, Antonio Adam, Sebastian Coates, Giovanni Karban. Teraz Manchester City, który bardzo lubię. João Cancelo, Kevin De Bruyne, Fernandinho, Ederson, Phil Foden, Riyad Mahrez, Rodri, Bernardo Silva. Teraz Villarreal, który tak średnio, nie przepadam zbyt za nimi. Dani Parejo, Etie Capoue, Mario Ga Gaspar, Dani Parejo, mówiłem już, Paco Alcácer, Gerard Moreno, Raul Albiol, Samuel Chukwueze. Chukwueze gra teraz w Milanie. Atalanta teraz Marten Deron, Hans Hateboer, Pieguli Golini. Teraz West Ham, który, który lubię bardzo. Tomasz Souček, Jarmołenko Bowen, Declan Rice, to karta ta z autograf. Łukasz Fabiański, Polak, nasz Polak rodak, który nie gra już w reprezentacji. Do Jarrod Bowen, Waldimir Coufal, Artur Maskał, Issa Diop. Inter Mediolan, których nie lubię bardzo. Nicolo Barella, Marcelo Brozovic, Alessandro Bastoni, Luis Diaz, Marco Brozowicza mega nienawidzę. Teraz F C Porto, których też lubię. Mateusz Uribe, Octavio Pepe, którego naj, najmniej lubiłem z Realu Madryt, jak jeszcze grał. Hancel, Luis Diaz. Teraz Real Betis. William Carvalho, William Carvalho, João Dini, Sidei. Teraz Sevilla. Marcos Acuna, Lucas Ocampos, Fernando, Joan Jordan, Gomez N. Enersi, Ney, Nemanja, Gule, Gudej, Fernando, Papu Gomez, Bono. Teraz Paris Saint-Germain, który najbardziej lubię, których najbardziej lubię z Ligi Francuskiej. Kylian Mbappé, Angel Di Maria, Andre Herrera, Keylor Navas, Marco Verratti, Julian Brandt, Angel Di Maria, Pablo Sarabia, ym, Marquinhos. Teraz takie pomieszane zespoły wam. Tych pomieszanych nie będziemy mówić, może w pomieszanym w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.